Niesie się po drogach.
Jest to forma podziękowania tym wszystkim, którzy wspierają naszą działalność na rzecz Polonii. Jesteśmy wszystkim tym wdzięczni, którzy rozumieją, jak ważne jest, aby wspierać Polaków mieszkających poza granicami kraju w podtrzymywaniu przez nich polskości.
Dzisiaj jest taki koncert noworoczny, gdzie uświetniają nam wykonawcy z Ukrainy i z Białorusi. Jest bardzo ważne, żebyśmy im pomagali, bo tak naprawdę jak i na Ukrainie jest wojna i taka niestabilność, a na Białorusi wiemy, że brak tej wolności, dlatego my jako tutaj macierza Polski tutaj powinniśmy ich wspierać, pomagać, żeby oni się też dobrze czuli u nas i tą naszą kulturę rozsławiali właśnie tam za granicą.
Niestety teraz nie jest tak łatwo. Na Białorusi Polacy przeżywają dosyć taki ciężki czas, więc taka możliwość przyjechać tutaj do Polski, podzielić się swoją twórczością, swoją pasją z polską publicznością jest bardzo ważna dla każdego polskiego artysty mieszkającego na Białorusi.